Siemanelmo, what the fuck, siemanello, emanello chciałem powiedzieć, z tej strony właśnie WSG7 i dzisiaj mam dla was gameplaya z tej oto przepięknej, może i nie przepięknej, ale bardzo ładnie wyglądającej gry, a jest to oto jest Crysis 3. I o, fuck. No i właśnie dawno sobie w to nie grałem, ale widzę, <laughs> że start jest niezły, niezły, niezły. Ostatnio właśnie coś tu pogrzebałem w ustawieniach właśnie graficznych, żeby mi ta gra płynniej chodziła i teraz jest naprawdę, naprawdę, ale to dobrze i bardzo przyjemnie się w to gra, jak zresztą widzicie. I jest to chyba właśnie z... O, dzięki, ty shotgunisto, nobisto. No dobra, oczywiście nie obrażam ludzi, że wiecie, gracie z shotgunami czy coś, ale no po prostu to wkurza, no bo wiecie, taki one shot, one kill to po prostu jest denerwujące. No ale dobra, już trochę się zaczynam przyzwyczajać do tej gierki. W sumie za dużo w to nie gram, no bo wiecie, mam dużo innych gier i jakoś to no... Nie wiem, to chyba jednak nie jest mój typ gry taki najlepszy. Ja tam wolę właśnie takie bardziej realistyczne strzelanki. W sensie nierealistyczne, no bo w zasadzie nie ma realistycznych strzelanek jeszcze FPS-ów takich, że symulatorów czy coś. No może tam Arma, ale to mi się jednak nie podoba. Ale chodziło mi mniej więcej o takiego Battlefielda, czy też szkoda, że w czasach rzeczywistych, teraźniejszych, o, może tak. I no po prostu to nie jest jednak moja działka, ale i tak fajnie się w to gra czasami. Po prostu nie gram w tyle w to, w co te inne gry, także materiałów będzie się z tej gry niestety ukazywało trochę mniej, ale zawsze będą, bo naprawdę czasami warto sobie usiąść przy tej grze, przy czymś innym właśnie i się dobrze bawić, tak jak się bawię tutaj. No. I na początek był niezły, ale oczywiście teraz pewnie zacznę lamić, znając życie. I ta mapa właśnie jest jedna bardziej z ładniej wyglądających, jeżeli jeszcze tego nie mówiłem, nie wiem, bo tak ciężko się gra i wiecie, gada jednocześnie. A już to mówiłem nieraz i już mi się żygać tym chce ciągle w kółko to <laughs> samo, zaczynam gadać, coś zauważyłem ostatnio. Ale dobra, dobra. Wyciągnęliśmy sobie tutaj jakąś rurę, czy co to było. I spróbujemy kogoś tym trafić. Tutaj przez okno wyglądniemy sobie. Nikogo nie... Zobaczcie, jak ta mapa ładnie wygląda. Po prostu bardzo mi się podoba ten klimat właśnie na tej mapie, szczególnie taka obrośnięta dżunglą, obrośnięta dżunglą miasto, chciałem powiedzieć. Obrośnięte dżunglą miasto. Naprawdę <laughs> już polski to ja mam na bardzo słabym poziomie, możecie się śmiać albo nie, ale po prostu to jest jednak prawda, że jak się wyjedzie już za granicę, kilka lat się posiedzi, to niestety, ale tego języka ubywa trochę. Szczególnie słownictwa i w ogóle czasami się można tak plątać, ale to nie jest tak, że ja to specjalnie robię, bo Kiedyś, pamiętam, się sam śmiałem z takich ludzi, co wiecie, przyjechali na przykład z Anglii po, nie wiem, 2 latach i jakieś au, au, takie dziwne akcenty dawali, nie? Że <laughs> tak dziwnie gadali w ogóle i słów nie potrafili dobrać, a to jednak jest prawda, bo przekonałem się właśnie na swojej skórze. Tutaj <laughs> sobie kampimy, jak widzicie, na górze. Ładnie to wszystko wygląda. <laughs> Przynajmniej tak sobie z góry zwiedzę mapę. O, dzień dobry panu. A może chce pan supa? O, no tak, jak ja będę miał takiego cela, to w kosza też sobie nie pogram. W ogóle skąd ja wziąłem kosza przy kryzysie? No dobra, kryzysie, what the fuck, crysis. Crysis, yeah! Trzi, trzi, tri, dobra. Kurde no. Co jak co, ale ta broń naprawdę ma duży odrzut, ale mam nadzieję, że właśnie już niedługo odblokuję sobie jakieś dodatki do tej broni, bo ona jest goła. No, tak jak mówiłem, mało w to gram, więc jeszcze nie mam No przestań skakać. No, asysta? You mad, bro? No ale dobra. Zobaczymy tutaj. Właśnie na kanale, co jak może zauważyliście już, ostatnio właśnie się nie pojawiało. Boże, język mój zryty, jakiś się plącze, ty jakby był nawalony czy coś naćpany. Ale dobra, dobra. Na czym ja mówiłem, że właśnie jak może już zauważyliście, że ostatnio nie pojawiało się za dużo filmów na moim kanale, a było to spowodowane tym, że po prostu miałem sobie wolne i po prostu wyjechałem do kolegi i się tam odpocząć, what the fuck, sobie odpocząć i dobrze się bawić i po prostu zostawiłem takie YouTube'a na po prostu, na co? Na boku, o to mi chodziło. <laughs> Kurde, no mówię wam, to jest porażka, bo jak ja gadam, po prostu im więcej zaczynam nagrywać tych komentarzy robić, to tym gorzej mi, nie wiem, to wychodzi, w sensie mój język się plącze itd. W ogóle nie mogę słów dobrać, ale muszę to ćwiczyć, <laughs> po prostu nagrywać te komentarze, żeby właśnie no, rozćwiczyć ten swój język. Nie to, żebym był jakiś ułomny czy coś, ale no po prostu ostatnio się opuściłem. Nie czytam żadnych książek, bo nigdy nie lubiałem czytać książek. Jakoś mnie to nigdy nie interesowało, wolałem właśnie filmy, gry itd. Ale tak gadam, gadam i przez to kurde mi tu słabo idzie, ale schowamy się tu. O, patrzcie, jak odskoczył. To mnie wkurza w tym kurde Crysisie, że wszyscy latają praktycznie w powietrzu. Asysta! Jeszcze tym ciosem takim specjalnym, what the fuck, man. No ale dobra. O, dzień dobry panu. No i zobaczcie, no to jak ja mam kogoś ustrzelić, jak ci wszyscy w powietrzu, kurde, latają. To jest bez sensu trochę moim zdaniem, bo to kurde tak ciężko trafić, jak wiecie, oni tak szybko latają w powietrzu. I to jest takie dziwne, dziwne moim zdaniem. W ogóle ta czułość jest tak jakby szybsza, gdy przymierzamy bronią, a powinna być właśnie wolniejsza, na odwrót. I nie mogę się do tego przyzwyczaić, bo w wszystkich innych grach, w jakich grałem do tej pory, typu FPS właśnie, to było na odwrót, że jak się przymierza, to wolniej chodzi wtedy ten celownik, a tu jest na odwrót i to... No kurde, no niestety nie mogę się do tego przyzwyczaić. Chyba że to można zmienić, ale nawet nie wiem, więc możecie mi O, no w końcu. Możecie mi napisać, jak wiecie, jak jest w ogóle taka możliwość, żeby to tak zmienić. I no. Bardzo by mi się to przydało, ale mnie wystraszył. Typu, o, po lewo, po lewo, schowaj się, schowaj. Nie. Ta, jeszcze gubiłem. To było dobre. Pro Elo 3.2.0, zią. Ta, dokładnie. No ale dobra. Tutaj nic nie ma, nie ma. Szukamy. Wiecie, próbuję się tutaj tak chować w tym swoim kamuflażem, ale za dużo mi energii nie starcza. I chciałbym coś tu w końcu dobrego ugrać, bo wam powiem szczerze, że już ten filmik nagrywam nie wiem który raz, ponieważ no po prostu nie mogłem żadnego gameplaya ugrać do tej pory, ale widzę, że tu mi nawet nie najgorzej idzie, bo ja ogólnie to w Crysisa lamię, to muszę wam przyznać, to nie jest mój gatunek gry, ale i tak mam fun grając z tego, więc wiecie. Więc jest G. Mam nadzieję, że odblokuję jakieś może później bronie, trochę poznam tą grę bardziej, typu perki jakieś tam sobie poustawiam itd. To będzie mi to lepiej szło, ale na razie to jest porażka, mówię wam. To już chyba jest trzeci mecz, który próbuję nagrać i w ogóle coś, żeby wstydu nie było tego <laughs> wrzucić, nie? Także zobaczymy, czy nam się tym razem uda. Kurde, gonię za tym typem, widzicie, <laughs> cały czas mi ucieka, nie, chyba go nie dogonię już. Albo mi go przecież pewnie zabiłem przed nosem. Jak już go dodał. O nie, jest, mamy cię, tu cię mam, tu cię mam, feta, feta, jak tandeta. <laughs> Co ja w ogóle gadam, ej. Asysta, no nie. Zaczynają już mnie wkurzać te asysty. Fuck, fuck, fuck me, bruv. No i znowu zaczynam lamić. 8 na... Ile to było? Nawet nie zauważyłem. 8 na 5 chyba. Ale nie przejmujemy się wynikiem, tak jak wam mówiłem, ja w tą grę lamię, także tym się nie przejmujcie, ale to jest po prostu, żeby wam pokazać tą grę i jak się w to fajnie gra, jest fun, jest fun, to i to jest najważniejsze, bo przecież nic w zasadzie innego się nie liczy w tych grach. O! No nie spodziewałem się, że mi tu wyjdziesz, ale cię zabiłem. A nie, ciebie nie zabiłem, ale zabiłem twojego kolegę granatem. <laughs> Dobrze, że rzuciłem jednak tego granata. Opłacało się. O, tam... Nie, myślałem. Myślałem. Przestańcie spamować na tym czacie i grajcie, a nie. Pałe głupie. Pae. Ty pao jedna. Dobra. Mamy dogtaga. Bo tutaj jak wiecie lub nie wiecie, tutaj trzeba zbierać te dogtagi sobie, żeby właśnie killstreak jakiś wbić. Czyli jest podobnie teraz w... O, dziękujemy. Podobnie jest w Black Opsie 2 na Kill Confirmed. Czy też nawet w MW trójce też tak było, że musimy zbierać te dogtagi, aby tam właśnie sobie punkty uzbierać do killstreaków itd. Ale tutaj po prostu jak nie uzbieramy tych killstreaków, to znaczy dogtagów, to w ogóle nie będziemy mieć killstreaka. W tamtych w kodach to można jeszcze z samymi killami uzbierać te killstreaki, a tutaj nie.
Także, ale podobno później jest taki właśnie perk, tak jak było to w Crysisie 2, że zbiera te dog tagi nam automatycznie. Także jak widzicie, mecz się skończył. Nawet niezłą przewagą wygraliśmy ten mecz. No i dzięki wam za oglądanie. Moje staty to 18 na 8, jeżeli nie jestem ślepy. Sorry, 6, co ja gadam. Nie, 8. Kij wie, nie wiem, nie umiem czytać, ty. <laughs> Ale bez kitu. To jest ta fajna jeszcze opcja, że nam pokazuje wszystkie kile. I dzięki za oglądanie, także subskrybujcie, lajkujcie filmik, jak będziecie mogli. I do zobaczyska. Yo!
If you're new to my channel.